Na jakim jesteś kanale, papi? Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Patrycja Books of Youth i witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj zaczynam dla Was takiego e, dość szybkiego weekendowego vloga, w którym oprócz tego, że zobaczycie, jak spędzam swój maturalny weekend i jak uczę się już w ostatnim miesiącu do matury, no to jeszcze sobie pojedziemy do Wrocławia, bo jutro są dni otwarte na Politechnice i co prawda jakby to nie jest mój absolutnie pierwszy wybór. Chcę pojechać, bo na innych żadnych y, dniach otwartych nie byłam, więc w sumie jakby pojadę, bo gdyby ktoś nie wiedział, to na Politechnice Wrocławskiej też jest lekarski, także y, jutro pojedziemy, nie papi? No i towarzyszy mi tutaj papina, czyli Tokio, dlatego że opiekuję się nią teraz i, i co? I co? I księżniczka siedzi na moim łóżku cały czas, tak? A ja siedzę na ziemi. To jest hierarchia, pies i człowiek. Tak. I w końcu czytam jakąś książkę. Ja się nie spodziewałam tego, że wy tutaj jeszcze przed moją maturą zobaczycie jakąś recenzję na tym kanale z mojej strony, ale faktycznie czytam i nie znajdę jej teraz, bo nie wiem, gdzie jest tutaj w tym moim całym syfie, ale mam do recenzji One for Sorrow. To jest taka seria, właściwie dylogia od Zoe, nie pamiętam, jak ona ma nazwisko, ale to jest ogólnie autorka, która napisała Girl Online, a ja te książki czytałam na samym początku mojego bookstagrama, gdy jeszcze miałam jakieś czternaście lat i napisała właśnie też taką dylogię, trochę w takim klimacie Dark Academia i też takie bardzo to jest kryminalne, to nie jest absolutnie jakiś romans czy coś, tylko tam główny motyw jest kryminalny, bo jest morderstwo, więc bardzo mi się to podoba i mnie wciągnęło, dlatego w tym vlogu Wam o niej opowiem. Także razem z tym oto tutaj yy, leniwcem życzymy Wam miłego oglądania, pamiętajcie, żeby wbijać oczywiście na Instagrama Books of Youth e, i mam nadzieję, że film Wam się będzie podobał. I zostawcie łapkę w górę, papina Was prosi. Takiego o kciuka. Ona nie ma kciuka, ale ja Wam pokażę takiego o. Tak? Tak? Co mają zostawić? Co mają zostawić? Powiedz. Szybka prezentacja y, outfitu, bo mam za dziesięć minut autobus, ale bardzo mi się podoba ogólnie. Patrzcie, mój coquette outfit oczywiście. Róż. Róż musi być, także mm, tak, lecimy do Wrocławia.
No.
Że to ja nagrywałam vloga ze studniówki.
W sumie tak.
No widzisz?
Moim telefonem, ale nagrywałaś.
Gdyby nie ja, gdyby nie ja, to byś nie miała, proszę bardzo, kontakt, kontentu z połowy studniówki.
Nie miałabym.
Nie miałabyś nagranego filmiku, jak tańczysz z Bartkiem. Tak było.
Nie, nie byłoby. Kamerzystka. I nie byłoby nagranych flaszek pod stołem.
Także tak.
Maturzystki na Politechnice.
Tam jest Politechnika.
To?
Ale nie polecamy dni otwartych na Politechnice.
Nie polecamy dni otwartych.
No tak.
Nie, nie podobało się nam. Nie. Jak się czujesz z tym faktem? O nie, nie będzie widać, bo masz szybę.
Jestem załamana.
O, teraz widać.
Jestem załamana.
Przegapiłyśmy laboratoria.
Tak.
Nie ma. Uwaga, uwaga, byłam jeszcze odebrać parę rzeczy w sklepie i teraz kogo my tu mamy? Eh, czekaj, w kadrze się nie mieścimy, kobieto! Powiedz, hej widzowie, o, ale zresztą się telefon przekrzywił, witajcie na naszym kanale. Zrobię wam tutaj tylko szybki update, bo jest właśnie sobota, już przed jedenastą i ja wczoraj, po tym całym tripie do Wrocławia i tak dalej, byłam jakoś na tyle zmęczona, że w sumie po południu nic nie zrobiłam, a chciałam porobić sobie jeszcze trochę chemii i biologii, ale się nie udało, więc dzisiaj mam za to <laughs> więcej do zrobienia i po prostu położyłam się i zostałam o jakiejś dwudziestej pierwszej około, tak zaczynałam przysypiać i potem stwierdziłam, że nie no, wstanę, zaraz pójdę, yy, pójdę się myć i ja o tej dwudziestej pierwszej zasnęłam tak, że obudziłam się o pierwszej trzydzieści. Mam na śniadanko yy, tosty i tu jest soczek i tu sobie włączymy o Gen Z. Wybieram się na podwórko. Dzisiaj muszę zrobić trzy ustne. I tak naprawdę to te trzy ustne to już miałam zrobić trzy dni temu, ale y, zaczęłam z Wallenroda przerabiać te jawne i zasnęłam.
Więc y, zacznijmy teraz od tego, żebym już nie zasnęła przez przypadek, to zacznijmy od tego. Oprócz tego chcę już teraz z człowieka sobie robić w kółko zadania z y, biologii i skończyć y, pierwiastki z chemii bloku D. Także taki jest plan na dzisiaj. Jak wyrobię się z tym, to dopiero dołożę nowe, bo ja zauważyłam, że jak za dużo wpisuję na tą listę, to nie robię nic. A jak wpiszę trzy rzeczy, to ja zrobię te trzy rzeczy, więc tak. Idziemy. Mm, tak mnie coś teraz znowu po tej nauce wzięło artystycznie, więc pakuję kilka e, prezentów na urodziny od mojego chłopaka i teraz właśnie wydrukowałam e, bilety na koncert i muszę je jakoś ładnie zapakować i mam taki papier w serduszka. Znalazłam końcówkę dosłownie takiego papieru, ale mi się bardzo podoba. Oprócz tego mam taki w kropki, więc trudno, może się będą trochę gryzły, ale muszę po prostu w coś te prezenty wszystkie zapakować i je wszystkie wezmę do torby, taki mam plan. Ale z tego serduszkowego, przez to, że on jest taki trochę grubszy, to stwierdziłam, że na te bilety zrobię takie opakowanie, taką kopertę i żeby to jakoś wyglądało i żeby to nie były takie o, kartki zwykłe. Także tak, i jeszcze jedną rzecz mi teraz wydrukowało. Opakowanie na Hot Wheelsy. Akurat to jest coś takiego, że wiecie, zamiast tej takiej tekturki, która jest z tyłu w Hot Wheelsach, to wy robicie, projektujecie swoją własną. To też taką zaprojektowałam, oczywiście będę to musiała podkleić na jakimś kartoniku czy na grubszym papierze, ale ym, myślę, że mi się to uda i nawet ładnie mi wydrukowało, więc y, to będzie po prostu zastępcze opakowanie do tego. Nie wnikajmy w to, jakie to są Hot Wheelsy, bo ogólnie to były ostatnie w sklepie, więc nie miałam wyboru, albo musiałam kupić te, albo w ogóle, a jakby chciałam to, bo ja robię prezenty na każdą literę imienia i potrzebowałam czegoś na A. E, jako autka, nie? Więc jakby tak, obmyśliłam to. Obmyśliłam, zaplanowałam i wszystko jest git. To jest obraz, który namalowałam. Mi Picasso po prostu. Jakby naprawdę jestem z niego tak dumna, z tego obrazu. Chcę e, z powrotem ten <laughs> obraz. Nie no, żartuję, ale jestem z niego giga dumna. Bo chyba jeszcze nigdy mi taki ładny obraz nie wyszedł. Malowany dosłownie farbkami za dziesięć złotych, yy, które leżały w mojej szafce jakieś dwa lata i no mi się tak właśnie średnio na kilka miesięcy przypomina, że ja mam farbki czy coś w tym stylu i potem maluję. I jak już to namaluję, to od razu wiecie, w kilka godzin, że maluję pod rząd yy, i potem nie ruszę farb przez kolejne pół roku.
Ej, powiem wam, że te Hot Wheelsy są cięższe do zrealizowania niż myślałam, naprawdę, w sensie to zrobiłam i patrzcie, ten plastik się trzyma, więc dobrze, że najwyraźniej y, mam jakiś dobry klej, ale tak się z tym po prostu tutaj naciapałam i najlepsze jest to, że jak oderwałam te Hot Wheelsy, y, ten jakby plastik i te autko od tego oryginalnego papieru, to totalnie strasznie dużo farby zostało z tego oryginalnego opakowania i ją teraz y, czyściłam acetonem, bo wodą nie schodziło, więc poświęciłam nawet trochę swojego paznokcia przez ten aceton, żeby to zrobić. Dzień dobry, Popina. Jak się dzisiaj czujemy? Ja jestem niewyspana. W ogóle o jakiejś pierwszej w nocy zaczęłam przerabiać skórę z biologii, co było totalnie sick. Nie wiem, dlaczego ja to zrobiłam, ale zasnęłam przy robieniu zadań maturalnych. Dzisiaj mamy jajko i grzanki, które sobie natarłam czosnkiem i przesadziłam z ilością tego czosnku, ale trudno. Co, Popina, powiesz? Co tam? Nie, nie, nie. Jest tak ciepło ogólnie, jest jakieś dwadzieścia pięć stopni, tylko że wieje taki wiaterek, więc jakby nie jest mega ciepło, ale i tak zaraz ubiorę chyba takie yy, kolarki, średnie spodenki. Tak? Chodź, idziemy ubrać spodenki. No. Ja myślałam, że robienie zdjęć z Tokio będzie łatwiejsze, aczkolwiek ja skończyłam z y, spodenkami uwalonymi całymi z trawy, bo się tutaj przeorałam po prostu po tej trawie razem z nią. Y, z kolanami całymi z ziemi to akurat, dobra, tego się spodziewałam, bo tutaj się tarzam dosłownie, ale papi, chodź tu, chodź. Ale ym, nie było łatwo. Nie było łatwo. Coś wyszło, ale tylko przednią kamerą, bo zapomniałam tego takiego przyciska, wiecie, tego takiego ym, samowyzwalacza jakby na Bluetooth przyciska, więc yy, musiałyśmy sobie jakoś radzić, ale się udało.
I naprawdę nie umiem uwierzyć w to, że jest tak ciepło, że jest yy, siódmego kwietnia i ja stoję w topie tu. Naprawdę. I ja pamiętam, jak ja dwa lata temu nagrywałam na początku właśnie kwietnia taki film, że tam dzień po mental breakdown, coś takiego i um, tak, to był początek kwietnia na sto procent i ja wtedy chodziłam w kurtce i w bluzie. W kurtce i bluzie i faktycznie było słoneczko, kwiatki kwitły, ale jakby nie było aż tak ciepło, a teraz tak to słońce grzeje, że ja jak teraz wyszłam z domu, to naprawdę mi dmuchnęło takie ciepłe powietrze, jakby było lato, więc ja po prostu jestem w jakimś szoku i yy, pokażę wam teraz, jaki asortyment przyniosłam sobie na podwórko, bo byłam teraz chwilę w domu, a już wróciłam tutaj, bo jest takie słońce, że trzeba z niego yy, korzystać i tutaj po prostu, tutaj na tarasie to jest jakieś trzydzieści stopni. Teraz matura biologia. Moja ulubiona książka pięć na pięć gwiazdek na Goodreadsie. No i iPad. I zobaczymy, już tutaj trochę jest cień, więc będzie mi się tutaj po prostu łatwiej pracowało i zobaczymy, ile mi się uda pouczyć. Chciałabym zrobić dzisiaj układ ruchu cały i zadanka porobić. Zrobiłam sobie statyw z dwóch doniczek, więc nie mam pojęcia, czy to wyjdzie, ale nagram wam e, trochę o One for Sorrow, dlatego że jeszcze nic nie zdążyłam opowiedzieć właściwie w tym filmie o tej książce. <laughs> Więc najpierw wam tutaj trochę opowiem o treści, a potem zrobię taki szybki update właściwie, jak ona mi się y, aktualnie podoba, bo jestem na jakiejś sto pięćdziesiątej stronie, więc jeszcze sobie muszę trochę właśnie ją przez ten weekend poczytać. Ale generalnie jeśli chodzi o fabułę, to mamy tutaj y, Illumen Hall, to jest taka w sumie szkoła, elitarna szkoła, która trochę przypomina jak dla mnie taki Hogwarts, tylko taki bardziej Hogwarts w stylu Dunbridge Academy powiedzmy, i też dlatego ja tą książkę nazwałam połączeniem yy, Przewodnika po zbrodni według grzecznej dziewczynki z Dunbridge Academy, bo mamy tutaj i tą szkołę, i te relacje między tymi wszystkimi uczniami, i wątek kryminalny, i jestem bardzo ciekawa, jak ten wątek kryminalny y, rozwinie się dalej. Generalnie mamy tutaj Audrey, którą, y, która przyjeżdża do tej akademii, przenosi się z Georgii, o ile dobrze pamiętam, ze Stanów do Wielkiej Brytanii i będzie teraz mieszkać w internacie, ma wiadomo nową y, koleżankę w pokoju i musi się ogólnie przestawić, poznać wszystkich ludzi. No i w momencie, gdy ona przyjeżdża do tego Illumen Hall, to jest nowy rok szkolny, a y, na koniec zeszłego y, roku w tej akademii ktoś prawdopodobnie zabił dziewczynę. Ogólnie policja twierdzi, że ona popełniła, nie mogę chyba tutaj teraz powiedzieć co, no ale jakby wiecie, słowo na S, żeby mi filmu nie, nie zbanowali. Więc tak twierdzi policja, ale tak naprawdę powstaje podcast, który chce wyjaśnić tajemnicę jakby śmierci tej dziewczyny i wszyscy uczniowie słuchają tego podcastu, nie wiadomo kto go prowadzi i właśnie główna bohaterka wydaje mi się, że tutaj z czasem będzie właśnie dociekać, kto zabił Lolę, więc ja przede wszystkim mam nadzieję, że ten motyw kryminalny pójdzie tutaj jakoś, wiecie, bardziej się rozwinie, jeszcze bardziej, bo na początku to wiadomo, mamy tutaj trochę opis tej szkoły, oczywiście mamy też, nar- Boże, gumkę do włosów mi aż zwiało. Mamy narrację z dwóch perspektyw, właśnie z perspektywy Audrey i z perspektywy, ja nigdy nie pamiętam, jak się nazywa ta druga. Ivy to jest niby taka szkolna prymuska, jak na razie ona mnie trochę denerwuje, bo niby jest taka, że, że się dobrze uczy i tak dalej, ale wiecie, to jest ten taki czarny, ukryty charakter, który tak naprawdę jest niemiły dla drugiej osoby. Mega nie lubię po prostu takich postaci w książkach, więc mam nadzieję, że ona też się zmieni i trochę tutaj w inną stronę to pójdzie, więc yy, tak, tyle mogę powiedzieć jak na razie, więc no zobaczymy po prostu, co tutaj będzie dalej i co okaże się z tym morderstwem. Naprawdę mam nadzieję, że ona jednak pójdzie w stronę tą kryminalną. Zasuwam z ptasiami w pudełku, jak one mi się rozwalą, bo są z taką tą jakby maliną i z jakąś do góry ozdobą i boję się, że mi się to po prostu rozwali w tym pudełku.
Agentki.
Wow. Mega.
Nie widać leżącego gołębia.
Zrobię wam jeszcze taki update gadany, dlatego że dzisiaj w sumie miałam tylko... Wow, bocian tam leci! Nie wiem, czy go będzie widać. O, tam poleciał, tam, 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 tam. Zarąbisty bocian. Nie poszłam na dwa W F, bo jest tak ciepło, że nie ma co siedzieć na sali i ćwiczyć, a poza tym dzisiaj u mnie z dwudziestu dziewięciu Osób. Na tym W F-ie zostały jakieś sześć siedem, więc jakby totalnie not worth it i dlatego też wróciłam sobie wcześniej do domku i będziemy trochę siedzieć na podwórku może, bo chcę jeszcze wykorzystać tą pogodę i ptysie rano przeżyły. Zrobię wam taki update, że ptysie rano przeżyły na szczęście, więc jestem dumna z moich umiejętności transportowych. E, no i tyle. Nic innego ciekawego się dzisiaj nie działo. Ogarniam jeszcze teraz e, lekcję na jutro na angielski, w sensie po prostu mam takie zadanie. Jak chcę mieć sześć na koniec, to muszę przygotować jakąś całą lekcję czterdziestopięciominutową i dlatego robię Kahoota, y, bo myślę, że to jest dobre wyjście z sytuacji, dobre wybrnięcie tutaj, e, ale i tak po prostu tworzenie tego jest tak nudne. Masakra i jeszcze jak mi się to nie zapisze albo coś, to chyba mnie coś naprawdę tutaj już rozwali, ale nie, bądźmy dobrej myśli. I teraz wszyscy fani Bookery będą wiedzieć, ile masz lat.
Przyszedł czas na to, żebym wam podsumowała szybko tego vloga. Już tutaj mi w sumie nie zostało dużo czasu, bo nie chcę też, żeby ten film trwał sto lat, ale przede wszystkim chciałam tutaj zrobić podsumowanie One for Sorrow, bo ogólnie to już ją praktycznie skończyłam i jutro na Instagrama wleci recenzja, więc dzisiaj wieczorkiem prawdopodobnie ją sobie dokończę. E, I po prostu pełną recenzję będziecie mieli na Instagramie, a tutaj wam powiem takie moje jeszcze ogólne przemyślenia. Na szczęście stało się tak, jak chciałam, czyli faktycznie było tutaj dużo tego wątku poszukiwania tego e, sprawcy, mordercy i tak dalej. I przede wszystkim chciałam tutaj pochwalić za ten podcast, bo ten podcast właśnie, kto, e, kto zabił tą Lolę, jest właśnie takim tutaj ciekawym przerywnikiem w tym wszystkim i sprawia, że y, chcemy tę książkę czytać dalej. Jeśli chodzi o relacje między dwiema głównymi bohaterkami, to jest, że ja jestem ciekawa, jak to poleci dalej w tym drugim tomie, bo ogólnie w tym drugim tomie, czyli Two for Joy, mamy ciąg dalszy. Podobno tutaj się pojawia jakaś kolejna zagadka. Niestety nie zdążyłam wam zrecenzować tych obu książek w tym vlogu, chociaż bardzo chciałam, ale no dla mnie to jest po prostu teraz w tej klasie e, maturalnej nie do zrobienia, więc też tutaj jakby e, z góry przepraszam wydawnictwo, że po prostu nie wyrobiłam z terminem, aczkolwiek no ta jedna to już było dla mnie tutaj wyzwanie, a druga to dopiero, nie wiem, no, no za dużo, ale tak czy siak na pewno się za nią y, teraz zabiorę i będę ją czytać od razu po tej drugiej. To jest dylogia, więc myślę, że tutaj nie ma co tego sobie dzielić, nie wiadomo jak, bo y, myślę, że ten pierwszy tom zakończy się na tyle teraz ekscytująco, że od razu będziemy chcieli sięgnąć po ten drugi, więc ogólnie jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, bo jeśli chodzi o poprzednią książkę Zoe, to y, ona była spoko, ale jakby nie była wybitna, nie wiadomo jak, była fajna i tak dalej, fajnie się ją czytało, a tutaj już mamy faktycznie na tyle te motywy i ten klimat Dark Academia i to wszystko rozwinięte. Może to jest też kwestia tego, że to jest jednak duet autorski, a nie jakby jej książka w pojedynkę.
Ale y, myślę, że właśnie tutaj, tak jak mówiłam już w jakimś klipie z tego vlogu, jeśli podobało Wam się Dunbridge Academy i Przewodnik po zbrodni według y, grzecznej dziewczynki, to są dwa bardzo popularne tytuły, to to na pewno również Wam się spodoba i y, tak, myślę, że wystawię jej tak około czterech gwiazdek. Jak na razie. Jeszcze zobaczymy, jak to zakończenie i też zobaczymy, jak drugi tom. A ja się już z Wami w tym vlogu y, żegnam. Zobaczymy się dopiero pod koniec kwietnia tutaj na kanale, jak wstawię jeszcze jednego właściwie, bo mam w planach y, nagrywać taki, wiecie, miesięczny już podsumowujący mój ostatni ever miesiąc liceum, więc y, zobaczymy się prawdopodobnie wtedy, a teraz trzymajcie kciuki za moje dalsze przygotowania y, maturalne. Jeśli Wy w tym roku piszecie maturę albo tam, nie wiem, jakiś egzamin ósmoklasisty czy coś, to też za Was trzymam kciuki i życzę Wam y, miłego wieczoru i albo miłego dnia. Pa, pa.